Słuchajcie, ja, ja przeżyłam teraz szok. Nelisia, pokaż. Moje dziecko takie małe było. To było jeszcze takie dla ciebie za duże w ogóle.
Tu zobacz.
Przyłóż to.
Niech to, Neluś, masz to przyłóż.
Nie, to jest akurat du- duże. Nie no, przeglądamy różne rzeczy, nie?
Przyłóż to, tak. Przyłóż to.
Nie, ale to było już na jak ona była duża. To nie, są jeszcze mniejsze. Boże, jak to jest możliwe? Gdzie ty byłaś? Jak to się stało, że ty jesteś? Powiedz mi. <laughs> To były twoje spodnie? Może jeszcze dasz radę. Spróbuj. Wciśniesz się?
Jest to taki w cieniu. Kożuszy.
Nelisia, ja chcę jeszcze takie małe bobo. I najlepsze jest to, że Nyla jest tak super wymiarowa, że obczajcie to. Nie ma, nie ma spodni, możliwości kupienia, żeby jej z tyłeczka nie spadały. <laughs> Musimy nową gumkę wszyć, tak? No.